Bóg nie szepcze. Jim Osman. Część czwarta. Łączenie luźnych wątków. Rozdział 16. Jak apostołowie podejmowali decyzje. Gdyby teologia słuchaczy głosu Bożego była biblijna, to widzielibyśmy ją nauczaną i wzorowaną w dziejach apostolskich. Dzieje apostolskie są natchnionym zapisem historii wczesnego Kościoła pod kierownictwem i nadzorem apostołów. Powszechnie kojarzeni z cudownymi wydarzeniami takimi jak mówienie językami, cudami, proroctwami i wizjami, zwolennicy słuchania głosu Bożego wierzą, że dzieje apostolskie nauczają, cytat, iż słyszenie Boga w snach, wizjach, wrażeniach i na inne sposoby jest po prostu normalnym chrześcijaństwem Nowego Testamentu. Koniec cytatu. Jack Deere bada Księgę Dziejów Apostolskich, aby ustalić, jak powszechne było nadprzyrodzone objawienie we wczesnym Kościele. Twierdząc, że Dzieje Apostolskie, cytat, dają nam realistyczny obraz tego, jak żyli chrześcijanie w pierwszym wieku. Koniec cytatu. Mówi on, że, cytat, w Księdze Dziejów Apostolskich przedstawione są normalne praktyki chrześcijańskie. Koniec cytatu. W świetle założeń przyjętych przez nauczycieli słuchania głosu Bożego, Deere nie przesadza. Jeśli moglibyśmy rozsądnie oczekiwać, że gdziekolwiek zobaczymy metodologię słuchaczy głosu Bożego, to byłaby to właśnie Księga Dziejów Apostolskich. Nauczyciele słuchania głosu Bożego twierdzą, że Bóg przemawia dzisiaj tak samo jak w czasach biblijnych. Życie i doświadczenia zapisane w Piśmie Świętym są uważane za normatywne dla każdego wierzącego. Jeśli rzeczywiście tak jest, to powinniśmy spodziewać się następujących rzeczy w narracji dziejów apostolskich. Pierwsze, otrzymanie objawienia byłoby wspólnym doświadczeniem wszystkich chrześcijan. Jeśli słyszenie głosu Boga w prywatnych objawieniach byłoby, w cudzysłowie, po prostu normalnym chrześcijaństwem Nowego Testamentu, nie byłoby nic szczególnego w apostołach i prorokach. Drugie. Otrzymywanie objawień byłoby częste i wcale nie byłoby czymś nadzwyczajnym. W dziejach apostolskich powinniśmy widzieć Boże kierownictwo w sprawie zwykłych i prozaicznych decyzji. Jeśli Bóg dostarcza objawienia przy wyborze indyków na święto dziękczynienia, pracowników budowlanych i nazw kościołów, powinniśmy oczekiwać boskiego objawienia dla tych samych rodzajów decyzji w dziejach apostolskich. Trzecie. Głos Boga w dziejach apostolskich wyglądałby jak model promowany przez nauczycieli słuchania głosu Bożego. Powinniśmy czytać o podszeptach, przeczuciach, o cichym, spokojnym głosie, o wystawianiu runa, o odczuwaniu pokoju, o znakach i o czuciu się prowadzonym.
Powinniśmy oczekiwać, że będziemy czytać o zwykłych chrześcijanach, którzy dostrajają się do Bożej częstotliwości, słuchają Jego głosu i czekają na Jego podszepty. Powinniśmy spodziewać się przykładów ludu Bożego, który szuka porozumienia między różnymi źródłami głosu Bożego, odczytując znaki, szukając potwierdzeń i obserwując, czy Bóg staje się w cudzysłowie tematyczny w swoim prowadzeniu. Księga Dziejów Apostolskich powinna w pełni wyeksponować teologię i metodologię słuchaczy głosu Bożego, jeśli rzeczywiście jest ona biblijnym, normalnym, nowotestamentowym doświadczeniem chrześcijańskim. Charakter dziejów apostolskich. Dzieje apostolskie obejmują okres 30 lat, od około 33 roku naszej ery do 63 roku naszej ery. Choć wspomina się o innych apostołach, dzieje apostolskie koncentrują się na posłudze dwóch: Piotra, apostoła Żydów, Dzieje apostolskie, rozdziały od 1 do 12, i Pawła, apostoła pogan, Dzieje apostolskie od rozdziału 13 do 28. Łukasz zapisuje rozprzestrzenienie się Ewangelii z Jerozolimy do Rzymu, z grubsza podążając za słowami Jezusa w Dziejach Apostolskich, rozdział 1, werset 8. Ale przyjmiecie moc Ducha Świętego, który zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Narracyjna historia dziejów apostolskich rozwija się wokół dwóch najważniejszych apostołów i zawiera dużą koncentrację wydarzeń nadprzyrodzonych, cudów i boskiego przewodnictwa. Dzieje apostolskie należy rozumieć jako mające przejściowy, okresowy charakter. W ciągu 30 lat nastąpiło wiele znaczących zmian. Łukasz odnotowuje koniec życia religijnego pod Starym Przymierzem i przejście do życia w Kościele pod Nowym Przymierzem. Kościół zmienił się z grupy wyłącznie żydowskiej w Dziejach Apostolskich w rozdziale drugim w wielokulturowy, wieloetniczny Kościół Żydów i pogan w Dziejach Apostolskich w rozdziale 28. Przejście od prawa do łaski, synagogi do kościoła, Żyda do poganina, a apostołów do starszych sprawia, że Księga Dziejów Apostolskich staje się historią gwałtownej zmiany. Jak mówi John MacArthur, cytat, dzieje apostolskie obejmują zatem niezwykły czas w historii. Przemiany, które rejestruje, nigdy się nie powtórzą. Koniec cytatu. Ignorując wyjątkową naturę dziejów apostolskich i niezwykły okres czasu, który obejmują, nauczyciele słuchania głosu Bożego zakładają, że wydarzenia objawieniowe są zamierzone jako normatywne dla dzisiejszych wierzących. Nie zaprzeczam, że w dziejach apostolskich są przykłady nadprzyrodzonego objawienia i boskiego prowadzenia. Jednakże kiedy badamy naturę i okazję boskiego prowadzenia w dziejach apostolskich, nie znajdujemy nowoczesnej metodologii słuchaczy głosu Bożego służącej do słuchania przemawiającego Boga.
Przewodnictwo Boże w dziejach apostolskich. Dzieje apostolskie odnotowują 14 przypadków nadprzyrodzonego boskiego przewodnictwa. Istnieje również wiele innych cudów, ale odnotowano tylko 14 przykładów Boga udzielającego swojemu ludowi specjalnych wskazówek. Oto te przykłady w porządku chronologicznym. Pierwszy. Anioł uratował apostołów z więzienia i powiedział im, aby głosili Ewangelię. Dzieje apostolskie, rozdział 5, wersety od 19 do 20. Drugi. Filip został skierowany przez anioła na drogę prowadzącą do Gazy. Rozdział 8, werset 26. Trzeci. Filip został skierowany przez ducha do eunucha etiopskiego. Rozdział 8, werset 29. Czwarty. Saul został nawrócony na drodze do Damaszku, a Jezus wyraźnie skierował go do Damaszku. Rozdział 9, wersety od 4 do 6. Piąty. Ananiasz miał wizję, w której Pan polecił mu odwiedzić Saula. Rozdział 9, wersety od 10 do 16. Szósty. Korneliusz został poinstruowany w wizji przez anioła, aby posłać po Piotra. Rozdział 10, wersety od 3 do 6. Siódmy. Piotr został poinstruowany przez ducha, aby odwiedzić Korneliusza. Rozdział 10, wersety od 19 do 20. Ósmy. Piotr otrzymał polecenie od anioła, aby wyszedł za nim z więzienia. Rozdział 12, wersety od 7 do 8. Dziewiąty. Paweł i Barnaba zostali wysłani przez Ducha Świętego w swoją pierwszą podróż misyjną. Rozdział 13, werset 2. Dziesiąty. Duch Święty zabronił Pawłowi głosić słowo w Azji. Rozdział 16, wersety od 6 do 7. 11. Paweł został skierowany poprzez wizję do głoszenia w Macedonii. Rozdział 16, wersety od 9 do 10. 12. Jezus ukazał się Pawłowi w wizji i powiedział mu, aby kontynuował głoszenie Ewangelii w Koryncie. Rozdział 18, wersety od 9 do 10. 13. Pawłowi zostało powiedziane przez proroctwo, aby nie wchodził do Jerozolimy. Rozdział 21, werset 4. 14. Jezus powiedział Pawłowi w wizji, aby wyniósł się z Jerozolimy. Rozdział 22, werset 18 i 21. 14 razy. Brzmi to, jakby było tego dużo. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że bezpośrednie boskie przewodnictwo było udzielane na każdym kroku. Bliższe przyjrzenie się szczegółom daje pewną perspektywę. Po pierwsze, te 14 przykładów miało miejsce na przestrzeni 30 lat. To jest mniej więcej jeden raz na 2 lata.
Biorąc pod uwagę agresywną duchową naturę Księgi Dziejów Apostolskich i fakt, że wydarzenia miały miejsce za życia mężczyzn, apostołów, którzy byli autorami boskiego objawienia, 14 razy nie wydaje się aż tak imponujące. Innymi słowy, od czasu Pięćdziesiątnicy podczas posługi apostołów mamy tylko 14 przypadków bezpośredniego boskiego kierownictwa. Tylko 14. Po drugie, 14 przykładów można połączyć w krótszą listę, gdy pogrupuje się je według okazji, która uzasadniała kierunek. Dwa przykłady odnoszą się do Ewangelii głoszonej przez Filipa w pobliżu Gazy, rozdział 8, wersety od 26 do 29 i miały miejsce blisko siebie. Dwa zdarzyły się wokół nawrócenia Saula w drodze do Damaszku. Rozdział 9, werset od 4 do 6, rozdział 9, wersety od 10 do 16. Dwa są związane z Piotrem zanoszącym Ewangelię Korneliuszowi. Rozdział 10, wersety od 3 do 6 i 19 do 20. Dwa dotyczą polecenia dla Pawła, aby zanieść Ewangelię do Macedonii. Rozdział 16, wersety od 6 do 17 i rozdział 16, wersety od 9 do 10. Dwa kolejne odnoszą się do czasu pobytu Pawła w Jerozolimie i ewentualnego przybycia do Rzymu. Rozdział 21, werset 4, rozdział 22, werset 18 i werset 21. Tak więc 10 z 14 przypadków dotyczyło tylko 5 oddzielnych zdarzeń. Z pozostałych czterech dwa to ucieczka z więzienia, rozdział 5, werset od 19 do 20, rozdział 10, wersety od 3 do 6. Jeden rozpoczął pierwszą podróż misyjną Pawła, rozdział 13, werset 2, i kolejny skierował Pawła do pozostania w Koryncie w celu posługi ewangelicznej, rozdział 18, wersety od 9 do 10. Kiedy tak to pogrupujemy, to znajdujemy tylko 9 oddzielnych okazji w ciągu 30-letniego okresu, kiedy udzielone zostały szczególne boskie wskazówki. Po trzecie, środki boskiego prowadzenia nie są tak różnorodne, jak zakładają nauczyciele słuchania głosu Bożego. Wskazówki przychodziły przez wizję 5 razy, przemawiającego ducha 4 razy, anielskiego posłańca 3 razy, proroctwo 1 raz i głos Jezusa 1 raz. Wszystko to było bezsprzecznie nadprzyrodzone. Po czwarte, odbiorcy boskiego objawienia nie byli tak bardzo zróżnicowani, jak sugeruje teologia słuchaczy głosu Bożego. 7 przykładów pochodzi z życia i służby Pawła. 2 pochodzą z życia i posługi Piotra. Jeden dotyczy apostołów w rozdziale 5, w wersetach od 19 do 20.
Oprócz apostołów dwa przypadki dotyczą Filipa, ale dotyczy to jednego wydarzenia. Jeden Korneliusza i jeden Ananiasza. Musimy zauważyć, że boskie wskazówki skierowane do Korneliusza i Ananiasza były związane odpowiednio z Piotrem i Pawłem. Wizja Korneliusza zapoczątkowała służbę Piotra wśród pogan. Ananiasz towarzyszył nawróceniu Pawła. Poza życiem i posługą Piotra i Pawła jest tylko jedna osoba, która otrzymała bezpośrednie boskie przewodnictwo – Filip. Był on ściśle związany z posługą apostolską w Jerozolimie, Dzieje apostolskie, rozdział 6, wersety od 1 do 6, i jako jeden z zaledwie trzech nieapostołów dokonywał cudownych znaków. Filip był również kluczową częścią ogólnoświatowego rozpowszechniania Ewangelii w dziejach apostolskich. Po piąte, tylko jeden z 14 przykładów boskiego objawienia nie jest bezpośrednio i konkretnie związany z rozprzestrzenianiem się Ewangelii. Tylko rozkaz anioła do Piotra, by wyszedł za nim z więzienia w rozdziale 12, wersetach od 7 do 8, nie jest wyraźnie związany z bezpośrednim celem posługi ewangelicznej. Jednak nawet w tym przypadku to apostoł był kierowany, a nie zwykły wierzący. I można by argumentować, że wolność Piotra była konieczna dla rozpowszechniania się posługi ewangelicznej na cały świat. Wszystkie inne przykłady boskiego przewodnictwa wyraźnie kierowały szerzeniem służby Ewangelii do najdalszych zakątków ziemi. Możemy rozsądnie wywnioskować z przykładów w dziejach apostolskich, że bezpośrednie boskie kierownictwo zapisane w Nowym Testamencie po Pięćdziesiątnicy było związane wyłącznie z apostołami i ich posługą w wyraźnym celu kierowania szybkim, ogólnoświatowym wzrostem Kościoła w pierwszym wieku poprzez głoszenie Ewangelii. Gdzie są podobieństwa? Czy wskazówki obiecane przez nauczycieli słuchania głosu Bożego przypominają w czymkolwiek przykłady z dziejów apostolskich? Cechy metodologii słuchaczy głosu Bożego są rażąco nieobecne w dziejach apostolskich. Brakuje jakichkolwiek przykładów lub wzmianek o podszeptach, przeczuciach, wrażeniach, znakach lub wewnętrznym odczuciu głosu Boga. Jedynymi, które można by wkleić do konstrukcji słuchaczy głosu Bożego, są cztery przypadki, w których boskie przewodnictwo przypisywane jest Duchowi Świętemu. Dzieje apostolskie, rozdział 8, werset 29, rozdział 10, wersety od 19 do 20, rozdział 13, werset 2, rozdział 16, wersety od 6 do 7. Nawet wtedy nie ma wzmianki o cichym, spokojnym głosie, wewnętrznym pokoju czy potwierdzaniu. Bóg nie kierował ich poprzez wyrwane z ich kontekstu słowa z Pisma Świętego z nadanymi im subiektywnymi, osobistymi znaczeniami. Nie szukali znaków, nie czekali na Boga, aby stał się dla nich tematyczny.
Język i metody teologii słuchaczy głosu Bożego nie znajdują się nigdzie w Księdze Dziejów Apostolskich. Nie ma ani jednej wzmianki o tym, że Bóg daje wskazówki lub wiedzę o swojej woli za pomocą subiektywnych środków promowanych przez autorów słuchania głosu Bożego. Nie ma żadnej wskazówki, że ci, którzy otrzymali boskie przewodnictwo, szukali go w tym właśnie czasie. W każdym przypadku objawienie było nieoczekiwaną interwencją. Nie słuchali ani nie próbowali rozeznać jego głosu. Nie dostrajali się do Bożej częstotliwości. Nie musieli uciszać swoich serc, pozbywać się rozproszeń w swoim życiu, ani usuwać barier, aby dostrzec jego kierunek. Nie prosili o znak, nie szukali kierunku, ani nie czekali, aby usłyszeć Boga. Nikt nie uczył się, jak słyszeć głos Boga. Nikt. Każda praktyka, o której zwolennicy słuchania głosu Bożego mówią, że jest niezbędna do usłyszenia Jego głosu, jest wyraźnie nieobecna w tej właśnie księdze, którą uważają za swój wzór. Brakuje też jakiejkolwiek niepewności wśród tych, którzy słyszeli Boga mówiącego. Apostołowie nigdy nie mówili: czuję się prowadzony do, wierzę, że Pan mówi mi lub przeczuwam, że Pan chce, abym... W każdym przypadku objawienie było wyraźne i jednoznaczne. Nie trzeba było tego interpretować ani potwierdzać. Nikt nie musiał sprawdzać, czy nie ma fałszywych pozytywów, ani potwierdzać głosu. Kiedy Bóg dawał bezpośrednie boskie przewodnictwo w piśmie, było to jasne. Wyjaśniał to jasno, ponieważ oczekiwał posłuszeństwa. Nie przemawiał za pomocą znaków, symboli ani zbłąkanych myśli, które trzeba było rozszyfrowywać. Bóg mówił jasno, aby można było zrozumieć Jego słowo i być mu posłusznym. Nigdy nie było żadnych wątpliwości. Paweł nie wstał z drogi do Damaszku i nie powiedział: wiesz, wyczuwam, że Pan chce, abym został apostołem i przestał prześladować chrześcijan. Myślę, że to właśnie mówi mi Pan, ale będę musiał się o to pomodlić i zobaczyć, czy uzyskam pokój w tej decyzji. Może uda mi się to potwierdzić za pomocą runa, kiedy dotrę do Damaszku. Wreszcie wszystkie przypadki w dziejach apostolskich miały charakter nadprzyrodzony. Ponad połowę, 8, stanowiły wizje lub nawiedzenia anielskie. Kolejnych 5 było głosem Jezusa lub Ducha Świętego. Jednym z nich było proroctwo. To wszystko to były nadprzyrodzone manifestacje. Nie były to wrażenia, przeczucia czy przypadkowe myśli. Nie były to billboardy, teksty piosenek czy puszki po piwie. W dziejach apostolskich Bóg przemawiał do wyjątkowych mężczyzn, apostołów, za pomocą nadprzyrodzonych środków, aby kierować szybkim postępem Ewangelii.
W teologii słuchaczy głosu Bożego Bóg przemawia poprzez przeczucia i znaki, aby skierować nas do właściwego hydraulika. Nadprzyrodzone przykłady apostołów z dziejów apostolskich są nadużywane do wspierania nauczania, że Bóg przemawia przez naturalne okoliczności do wszystkich. Król słuchaczy głosu Bożego jest nagi. Decyzje bez wskazówek. Dzieje apostolskie nie zawierają wzoru, jak twierdzą niektórzy. Te 14 przykładów to wyjątkowe wydarzenia pod każdym względem. Stoją one w jaskrawym kontraście do licznych decyzji zapisanych w dziejach apostolskich, które nie były kierowane głosem Boga. Greg Koukl pisze, cytat: Dla równowagi musimy też odnotować inne ważne decyzje w dziejach apostolskich, które wyraźnie nie były kierowane bezpośrednio przez Boga. Jest wiele momentów, kiedy uczniowie podejmują decyzje wyznaczające ważne wydarzenia w życiu wczesnego Kościoła, które, jak wielu sądzi, wymagają słowa od Pana. Pociągają one za sobą decyzje o tym, jak, kiedy, gdzie, dlaczego i kto ma pełnić posługę. Jednak nie ma dowodów na interwencję Boga ani wskazówek, że uczniowie nawet jej szukali. Po prostu rozważyli swoje opcje w świetle okoliczności, a następnie wybrali rozsądny sposób działania zgodny z wcześniejszymi ogólnymi poleceniami Pana. Koniec cytatu. Koukl przytacza 70 przypadków z dziejów apostolskich, w których chrześcijanie, w tym apostołowie, podejmowali decyzje dotyczące życia i służby bez jakiejkolwiek wzmianki o boskim kierownictwie. Należą do nich głoszenie przez Piotra kazania w świątyni, rozdział 3, wersety od 12 do 26, mianowanie diakonów w Jerozolimie, rozdział 6, wersety od 1 do 6, udanie się Piotra i Jana do Samarii, rozdział 8, werset 14 oraz mianowanie starszych w nowych kościołach, rozdział 14, werset 23. Decyzje o planach podróży, wydarzeniach kaznodziejskich, starszych i diakonach, towarzyszach podróży, wydatkach finansowych i sprawach doktrynalnych były podejmowane bez potrzeby słyszenia głosu Bożego. Są to te same kwestie, które według zwolenników słuchania głosu Bożego wymagają jasnych i świeżych słów od Pana. Jeśli dzieje apostolskie oferują nam wzór podejmowania decyzji, to znajduje się on w 70 zwykłych wydarzeniach, a nie w 14 nadzwyczajnych. Czego uczymy się z dziejów apostolskich? Czy Księga Dziejów Apostolskich prowadzi nas do oczekiwania nadprzyrodzonej komunikacji od Boga? Nic w dziejach apostolskich nie wskazuje na to, że takie wydarzenia są, cytat, normalnym chrześcijaństwem Nowego Testamentu, koniec cytatu, jak twierdzi Jack Deere.
W jaki sposób wskazówki dla apostoła dotyczące głoszenia Ewangelii dowodzą, że Bóg wskaże, którą restaurację wybrać na obiad? Jak mogą wskazówki dla apostoła Piotra, aby zanieść Ewangelię do pogan, być takie same, jak Bóg nakłaniający do tego, kogo wynająć do pielęgnacji trawnika? W jaki sposób polecenie Pana skierowane do Ananiasza, aby ochrzcić apostoła, jest takie samo jak polecenie Beth Moore, która ma czesać włosy przypadkowemu nieznajomemu na lotnisku? Metodologia słuchania głosu Boga nauczana przez ich autorów w niczym nie przypomina tego, co znajdujemy w Piśmie Świętym. Wszystkie ich twierdzenia, że jest tak jak w czasach biblijnych, brzmią pusto. Nadzwyczajne, nadprzyrodzone przewodnictwo nie było dane każdemu wierzącemu. Wyjątkowe wydarzenia koncentrowały się wokół posługi Piotra i Pawła. Filip był jedynym wyjątkiem i nie jest on daleko od kręgu apostolskiego. Specjalne wskazówki dla służby Ewangelii nie były przyznane każdemu wierzącemu. Pismo Święte nie uczy nas oczekiwać takiego przewodnictwa. Pismo Święte nie obiecuje nam takich objawień. Nie mamy żadnego usprawiedliwienia do tego, by brać kilka wyjątkowych przykładów i czynić z nich wzór dla wszystkich chrześcijan.